Siema, siema. Witajcie na kolejnym odcinku z kanału Crystal Pro. Dzisiaj będziemy grać sobie w Ninja Legends. Tak sobie włażę. Jakiś gościu dał mi... Patrzcie, jakie pety kozackie. Patrzcie, jakie pety. Wy to widzicie. Jakie one są kozackie. No. Jak to? I uwaga. Będzie konkurs dla subskrybentów. Więc, jeśli chcecie wygrać tego peta, oto Infinity Lord, to musicie zostawić lajka w górę, zostawić subskrypcję ci, którzy jeszcze nie subskrybują, i napisać w komentarzu, którą, nie wiem, jaka jest wasza ulubiona gra na Roblox. To wtedy albo jaka byle gra, jaka wam jest. Ja sobie tak wcześniej tu już pograłem. I zdobyłem sobie do Winter Wonder dzisiaj. Znaczy nie dzisiaj, ale tak wczoraj. Jest razy 10 1000 tatów. I uwaga! Dzisiaj, jutro będzie następny odcinek, ale z eventu, który będzie dzisiaj o 19 na Jailbreak. Więc wpadajcie. Dobra, zobaczymy. Więc, dobra, nieważne. Więc wpadajcie na odcinek lub na Jailbreaka, ale na odcineczek też bym był bardzo wam dziękował, żebyście wpadli i obejrzeli ci, którzy nie mogą. I ten. Teraz właśnie będziemy sobie skakać. Dzisiejszy nasz cel to będzie doskoczyć do takiej cybernik. No i tak będzie pierwszy odcinek do skaczenia. Co? Ciekawe, czy nam da. Patrzymy. Wiedziałem. Dobra. A tak to sobie dalej będziemy skakać. Uuu. Dobra, nieważne. Lecimy. Siup. No i spadaliśmy. Dobra. Jak na razie skaczemy.
Hop i góra, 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 góra. Jeszcze raz. Skok i jesteśmy. Dobra. No właśnie, więc jeśli chcecie wygrać Infinity Lord za prawie 200 levelem, to musicie, przypominam, zostawić lajka, subskrypcję, napisać w komentarzu swój nick i jeszcze grę swoją ulubioną na Robloxie. I wtedy wybiorę jakąś jedną z osób i dam jej. A drugi konkurs będzie do wygranie mnie, żeby dodać mnie do znajomych. To samo trzeba zostawić, tylko że napisać ile macie na przykład, nie wiem, zabawek w domu, czegoś, ile macie. Musi być powyżej 10, więc jeśli to zrobicie, to też wybiorę osobę, która będzie mogła mnie dodać do znajomych. I takie dzisiaj będą dwa konkursy. Więc napiszcie jeszcze w komentarzach, czy chcielibyście z kimś odcinek jakiś. Na przykład z moim kolegą jakimś. To ja bym się skontaktował z nim. Lub jeśli byście chcieli, to jeszcze mam siostrę. I ona mogłaby nam też trochę pomóc. I jesteśmy na Gold Island. Więc hop. I tu jestem z nożami takimi. Dobra. Kupujemy wszystkie noże i wszystkie. Pyk. No, trochę tego będzie do zbierania. O Jezu, Wigiusz. Ej, i ile wy to widzicie? 120. O Jezusek. Dobra, lecimy sklonować pety. Tak przy okazji.
Latujemy i hop. Jesteśmy. A ile to kosztuje? No trochę dużo, ale patrzcie. Tu trzeba 10 robić. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. O, dobra. Robimy Chaos Titan. Ile będzie statów? What? Potem z G, O, M, G. Dobra. Nie wierzę, że to się stało, ale się stało. Patrzcie, jak to wygląda kozacko. Patrzcie. Wow. Infinity Lord 2 ZX Legends i 1 Chaos Titan. Ale kozacko. I właśnie dzisiaj zaskoczymy do tej wyspy, a w następnym odcinku do tej wyspy. No oczywiście zabili mnie. Okej, działaj. O, dobra. To się zlagowało. Albo jeszcze... Nie. I która to jest ostatnia? Nie wiem, bo serio nie śledziłem. Który on ma... Widzicie gdzieś go? Aha. Ciekawe, co na to powie. <laughs> Gość. Nie ma, nie damy. Hop, hop, okej. Więc skaczemy. Jeszcze tylko dwie wyspy nam zostały, więc kozacko. I czekajcie, tylko włączę trady i pa, jak się podbijamy. Podbiliśmy się trochę. Więc będę myślał, czekajcie. Albo nie, nieważne. Okej, więc skaczemy już. Doskoczymy do chmurki. Ciekawe. 2, 1 i siup. Doskakujemy. Znów tu. Hop, hop i hop.
Aj, nie możemy trafić. Nie, nie dotknie nas. Okej, więc tu i doskoczymy. Hopaj, hopaj i już skacz. O nie, i się odbiliśmy. O, już widać tą wyspę. I jak widzicie, mam tu dwa elementy. No, bo właśnie długo sobie grałem, niestety. Wiecie, nawet jak graliśmy w... Co tam graliśmy? No jakieś różne gierki, na przykład w Piggy, to patrzcie, że mieliśmy już hajs. Bo grałem w to. I wpadajcie też na moje inne odcinki. Na przykład właśnie w Piggy, gdzie kupiliśmy króliczka. Ale go nie zobaczyliśmy i to jest smutne. Wydaliśmy 350 świnkowych monetek, a nam to nie zobaczyliśmy. I tak wam polecam. Dla początkujących youtuberów ja nagrywam, tak przyznam się, że przez desktopta. Może niektórzy wiedzą, co to jest, ale ja przez to nagrywam, potem wrzucam. Sam musiałam się nauczyć, jak się wrzuca. Więc spoko, jeśli dla innych nie da rady. I jak wam tam pisałam, że niedługo będzie live, to niestety nie. Bo coś mi się popsuło i nie mogłem i mnie wynalazło kamerki do nagrywania. Więc bardzo przepraszam, że nie będzie live'u. I też tutaj tak popsuli delikatnie, że jak tutaj teraz jest przecież ten noc, a tu są czarne rzeczy, więc no minimalnie to popsuli. Tak mini, mini. Malnie. Doskoczymy! Doskoczymy! Doskoczyliśmy! Woo! Hu. Dobra, kupujemy wszystkie skille. Skille? Poka, kupione? Kupiono wszystkie? Nadal tego nie zrobili.
Okej. Dobra, wchodzimy do shopu i kupujemy. Sword, wszystkie. Poka wszystkie? Kupione? Na maksa? O nie, brakuje nam jednego. A belt kupujemy? Czy nie? No, trochę zajmie nam to. Ale szybko dobijemy i pyk. TRV, no. Myślę, że starczy nam. Co? O. Jakiś lag był. Dobra, więc lecimy. Tutaj na tą zieloną wysepkę. I jeszcze wam szybko pokażę, ile jest razem w mnożniku. Patrzcie. To jest przekozackie. Po prostu. A to jest najlepsze. Potem jeszcze można na Dark Element. To jest przekozak. Ok, więc doskoczymy sobie do tej chmury. Hop, hop, hop i hop. I uwaga. Po jutrzejszym odcinku, pojutrze będzie specjalny odcinek, przegląd. Znalazłem takie fajne memy na YouTubie i będę mógł wam nagrać je. Więc jeśli zostawicie 5 łapek w górę, albo nawet i 6, to znak dla mnie, że mam to nagrać. I na serio, tak też trochę lepiej tu jest na dalszych, bo są bardziej od siebie oddalone, ale za to jest bliżej do wysp i to jest fajne, bo jest nadal ten poziom trudności, którego tak potrzebują do... Serio, fajny jest, bo pa. Hop, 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 hop i doskoczyliśmy. O nie, jakiś znów lag był. Więc hop. Co tam piszą po polsku? Please Dark Element. Co to jest? A właśnie. Zobaczymy, bo... Tak, to jest Dark Element. Aha. Dobra. Więc doskakujemy. Siup. I, no, i teraz tu. I doskoczone.
Tu doskoczymy znów i zaraz będziemy. I następny odcinek będziemy doskakiwać do następnej, więc naprawdę polecam wam oglądać wszystkie filmiki. Nawet on mówi, patrzcie, on nawet powiedział please, jak tu widzicie. Więc oglądajcie wszystkie następne odcinki. Aha. I już zaraz tu doskoczymy. Co piszą? Nie wiem, co tam piszą. Dobra, doskakujemy i uwaga, jesteśmy. A tu jest skrzynia, która nam da C, 23 C. Więc przekozacko. I tu jest razy 5 coins do sprzedawania Q, Q, T, U. Kozacko. Gdzie jesteśmy tu? Okej. Nie ma. Dobra, zaraz tylko zobaczymy. Jeju, patrzcie, ile nam to daje. X, Q, R. Co to za liczba? I na maksa zrobione. Wow. Ej, i ja jeszcze wam pokażę jedną rzecz. Patrzcie. To było tam, o tutaj jest tam taka mała arena. Tam też jest. Tam jest do niebieskiego, ale o tu zaraz padniemy na tornado. I pa, lecimy. Oto spadamy i uwaga, uwaga, pyk. I patrzymy, za ile razy 16 wig. No jakoś, a ile tu jest razy, bo... O! Nie! Dobra, poprawili to. No niestety. Aj, a mieliśmy tam lecieć. No trudno. Zaraz będziemy kończyć.
Szybko włazimy. Hop. I właśnie następny odcinek będzie doskakiwanie. Kolejne 3 i następny będzie, no następne. I to będzie za 3 dni kolejny odcinek z tego, więc wow. WNU. I uwaga. Ja będę grać w tą grę, kiedy nie będzie odcinka. Więc no, będę mieć tu więcej o wiele rank. Na przykład z Dragon Roar będzie Dark Sun Shuriken, więc się nie zdziwcie. Dobra, ale też dzięki za oglądanie. Do następnego. Nara!